Cześć, witajcie, tutaj Lager oraz...
Agata, siema.
No, i to jest nasza nowa seria. Znaczy, pierwsza na tym kanale. Jeśli ktoś wie, to mieliśmy inne, ale to jest przeszłość, mniejsza o tym. No, Agata, powiedz.
No.
Dalej, mów.
No to zaczynamy naszą nową serię Pikselowa Dwójka. Oczywiście gramy w Minecrafta, jak widać.
No, jesteśmy na bezludnej wyspie.
Dlatego tak, to jest mapa z zadaniami. No i ogólnie, no oczywiście na tej mapie normalnie się będziemy budować, nie? Ale ta mapa też ma swoje zadania. Zadania będziemy robić co pięć odcinków, co piąty odcinek, a co dziesiąty.
No, o ile znajdziemy te materiały, żeby być gotowi do tego.
Tak. Tak, bo na przykład takie zadania są, no może nie będziemy mówić, takie no, ciężkie są,
Jeśli ktoś zna mapę, to wie, jakie są zadania.
tak, no ale na razie nie będziemy mówić, nie będziemy zdradzać. Po prostu powiem tak, jeszcze co dziesiąty odcinek będą specjalni goście z nami.
Będą to nasi widzowie.
No, dokładnie.
No, jeśli chcecie z nami zagrać, to wystarczy napiszecie do nas nasze konto na YouTubie, tego prywatną wiadomość, że chcecie z nami zagrać. No,
No. Może teraz sobie zróbmy tak na szybko, o, już ciemno się robi.
właśnie.
Cholera. Przepraszam, że tak się... Ale zapomnieliśmy dać dnia, bo już trochę żeśmy się przygotowali do tej... Dobra, maszka, 3 drewna.
No dobra, daj. A po co mi?
No, szybko rób coś.
Czekaj, wełna, wełna, wełna. Ja idę po wełnę. A tam jest piesek, widzicie? Piesek, piesek. Ty, mam owce i glinę.
Tutaj...
Ja. Ty, potrzebuję tego. Zaraz zrobimy se wyra.
Dobra, 2 sadzonki już mam, bo tutaj drzewa, jak widać, strasznie ma.
A całe przerobię. Gdzie mam dać craft boxa?
Obojętnie. Come on. Boję się. Boję. Boję. Ja zacznę coś kopać może.
Czekaj, ja ino wykopię sobie cobblestone'a.
Niech to będzie i w ziemi, nic.
Zrobię kilofa.
No właśnie.
Zrób kanciapkę na nasze łóżeczka. Oby były tutaj... O, tutaj jest właśnie. Gdzieś pająki już słyszę. Boję się pająk.
No to come on.
No nie! Ach. Idę je ręcznie zabić.
Gdzie one są? Nie wiem, czy teraz coś widzicie, ale oby tak.
No, wiadomo, Fraps nie jest taki aż za... Jakby to ująć? No za...
Dobra, to może ja zrobię krótkie cięcie i zobaczymy się, jak będzie dzień.
Nie, poczekaj, czekaj. Masz, chodź już tutaj, zrobiłam kanciapę, szybko stawiaj łóżka i już.
A nie mam łóżek.
No to zobaczymy się, jak będzie dzień.
No, to krótkie cięcie. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Przed chwilą ogoliliśmy dwa następne drzewa. I tam jest nasza kanciapa, dwa łóżka, piecyk i craftbox.
Mhm.
Tak, no to Agata tego, nie? To co robimy teraz? Kończymy odcinek, czy coś jeszcze?
Ale co?
Czy kończymy odcinek, czy coś jeszcze robimy w tym odcinku?
A, myślę, że na razie nie. No to był taki odcinek czysto organizacyjny.
No, zrobię jeszcze pochodnie tutaj daj.
No. Tak? Już, czekaj. Ale nie będę przerabiać wszystkiego. Drewno się zawsze przyda. O, czekaj.
O, lepiej wygląda.
Mam. Oj, patyczki. No to może pochodnie to tylko tak zrobię.
No. Jeszcze z tyłu daj.
Ale jeszcze może.
Nad łóżkami, no. Żebyś tu w nocy potworki nie respiły. Drzwi! A nie, będziemy się koblem zasłaniać. Tak oryginalnie.
No. Musiałam tak, żeby nam tutaj nie wchodziły.
No, to myślę, że się będziemy żegnać. O!
Sorry, sorry. Wszedłeś mi pod pochodnie.
Postawiłem tego gravela, a ty mi go ścięłaś. Jak mogłaś. <gasps> Masz mój tego? Ten mój jeden żelaza?
Jeden żelaza mam. Masz.
No to git. A nie, weź tego. Ja się często zabijam, wiesz.
Kilof nie chcesz? Kilofa?
Nie. Co zrobię, jak będę chciał?
To po co ja sobie zrobiłam?
Żeby kopać.
Ale dwa mam teraz. To jest straszne.
No, to myślę, że będziemy kończyć, nie?
No. Tak, będziemy już kończyć. <clears throat>
Czekaj jeszcze. Chodź tu.
No już, czekaj. Czekaj tylko, o, no.
<laughs> No tak.
No, to tak będziemy kończyć nasz zajebisty odcinek. To komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. No.
O, czekaj jeszcze tak. Subskrybując, nie żałujcie.
No, pożegnaj się ładnie, Agata.
Pa, pa. Do zobaczenia w następnym odcinku.
No, to cześć. Co?
Do zobaczenia w następnym odcinku.
No. A następny odcinek niebawem. No, to cześć.